Tylko trzymać.
Przyszło zgłoszenie do JLG i po prostu przyjechaliśmy tutaj na miejsce. Przyrząd stwierdził zawartość tlenku węgla 55 ppm.
Ile było? A jaki jest norma?
Zero.
Aha, czyli w ogóle nie może być nic.
W ogóle.
A...
Dobrze, że ktoś zauważył, no bo jednak gaz to jest, nie jest to fajna rzecz, której nie czuć po prostu i dużo osób w taki sposób właśnie się jak przedtem były te junkersy w łazienkach też traciło życie. No więc w tej chwili mogło się u tych dzieci też niewesoło skończyć.